No i jeszcze z tych radości niedzieli trzeciej, kiedy się mamy radować, bo Pan jest bliżej. Wczorajśmy dali prezent. Się cieszę, bo to ponoć ja wymyśliłem, tak mi wierni przypominają. Kobiecie, babochłop, która sama tylko w portkach chodzi, powiedziałem, może i trzeba kupić sukienkę albo spódnicę. I znalazła się jedna pani, wycyrklowała, jaką kupić sukienkę czy spódnicę? Sukienkę, sukienkę. I daliśmy w prezencie. Pani, która przyjmowała, mówiła, nic nie trzeba, nie potrzeba, ale ręce jej się same wyciągnęły po taką torbę. Wzięła tą reklamówkę, tam była, zobaczyła, że sukienka. Powiedziała, wy wiecie, że ja tam w portkach tylko chodzę i że mi nic nie potrzeba, ale wyszła, ubrała się w sukienkę. Bogu niech będą dzięki. Jaki piękny widok, jaki piękny widok. Niewiasta w sukience. I sama się sobie podobała. Może w nią się ubierze na Wigilię, tak życzyliśmy. Pojedzie gdzieś tam. Taką mieliśmy radość. Poskładaliśmy się, niedużo wyszło, po 10 złotych na głowę, a pani miała radość, że dostała sukienkę. Wiek średni, tak. Bliżej do setki niż od zera do. Pan jest bliżej. Cobyście się pospowiadali, w łasce Bożej wytrwali, zawsze jak coś do księdza, do spowiedzi przyjść, żal wzbudzać, a w Boże Narodzenie, które już, daj Boże, za tydzień więcej powiem już dzisiaj, żebyś jeszcze się pasterka nie zacznie, a to już na Wigilii całą wiarę zniszczysz, bo z grzesznikami będziesz na ich prawach, zasiedlą twój dom, a ty będziesz mówił, że ty w domu musisz być. A ty masz obowiązek powiedzieć, uprzedzić przed, jakie są zasady Wigilii katolickiej, że się siada do Wigilii z tymi, co wyspowiadani w wierze katolickiej i później do kościoła idą, mogą nie mieć sił na pasterkę. Nasza mama w Wigilię, moja mama w Wigilię pracowała w Spółdzielni Pracy Kraców do 15 w PRL-u. Prezes puszczał mamę pół godziny szybciej. Udawało się Wigilię przygotować na 20, my szliśmy na pasterkę, mama po Wigilii padała. Pozmywała, zmywarki nie było, nie mam siły. Chodziliśmy sami.